Cześć, Michał K P R, witam Was serdecznie, zapraszam na kolejną prasóweczkę bokserską, a dziś sobie pogadamy już tak na luzaczku, na spokojnie, na chłodno wczorajszej walce Anthony'ego Joshua z Francisem Ngannou. W zasadzie bardziej o tym, co wydarzyło się po pojedynku, trochę o konferencjach prasowych, trochę o wywiadach, kilka cytatów ze znakomitości świata boksu, ale zanim do tego przejdziemy, jeszcze zobaczcie takie dwa obrazki, bo to jest coś fajnego, to jest kwintesencja tych nie tylko bokserskich, ale w ogóle sportowych emocji. Ten sam chłop, Anthony Joshua, najpierw w sierpniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku po przegranym rewanżu z Aleksandrem Usykiem i teraz fota z wczoraj, marzec dwa tysiące dwudziestego czwartego, również konferencja prasowa, ale po zwycięstwie nad Francisem Ngannou. No i to jest kwintesencja właśnie emocji sportowych. Piękno sportu, kilkanaście miesięcy różnicy i zupełnie dwóch innych facetów. Na tym pierwszym zdjęciu macie załamanego gościa, dla którego wydaje się ta kariera bokserska na najwyższym światowym poziomie jest już skończona. On płakał na tej konferencji prasowej, był totalnie załamany. Wcześniej histeria w ringu, pamiętamy, co tam wyprawiał z pasami Aleksandra Usyka. A teraz rozpromieniony gość, który przed sobą ma cały świat, który wydaje się być blisko szczytu kategorii ciężkiej. Kilkanaście miesięcy te zdjęcia różni, a jakże inny obraz. Piękno sportu, piękno sportowych emocji. Taka rozkminka na początek. Teraz, a jeszcze zanim przejdziemy do omówienia tego, co się wydarzyło wczoraj, to taki ad vocem komentarzy, bo pisaliście, niektórzy z was pisali, że umniejszam Antoni, Antoniemu Joshua po tym pięknym nokaucie na, na, na Francisie Ngannou, przy, przypominając cały czas, że dwa razy przegrał z Usykiem niedawno. Słuchajcie, ja mu nie umniejszam, tylko jakby no, staram się złapać kontakt z, z bazą, żeby samemu też nie skoczyć na takiego hype'owego konia, nie pogalopować gdzieś, nie podniecać się za bardzo tym, że Joshua pięknie, bo pięknie, ale wygrał z Francisem Ngannou i z Otto Wallinem. To jest dwóch, Otto Wallin to jest jakaś, to taki średniak łamany na szeroka światowa czołówka, natomiast Francis Ngannou to jest zawodnik M M A z rekordem bokserskim zero dwa w tym momencie, więc jakby efektownie z nimi Joshua nie wygrał, to jednak to są bardzo średnie nazwiska i tylko o to mi chodzi. Tak żeby złapać kontakt z bazą, przypominam, że z Usykiem jednak Joshua dwa razy przegrał. A gdybyśmy chcieli się kimś jarać w tym momencie w boksie na szczycie wagi ciężkiej, to już prędzej Josephem Parkerem niż Joshua tak naprawdę, bo chociaż Parker, tak jak mówiłem wczoraj, nudno boksuje, taki, no to jest boks sprytny, ale to, tego się nie ogląda tak Joshua. Joshua sadzi efektowny knockout, wiadomo, że ze słabszym rywalem, ale, ale to się ogląda, tak, to jest main event, to jest wielka historia, wielki Anthony Joshua. Parker to jest mniejsza postać, nudno boksuje, ale on zalicza w ciągu kilku miesięcy wygraną nad Zhangiem Zhilei i Deontayem Wilderem. Absolutna topka kategorii ciężkiej i jakoś takiego hype'u wokół Parkera nie ma, a wszyscy jaramy się no, tym ciężkim, pięknym nokautem Anthony'ego Joshua nad, nad Francisem Ngannou. Tak, także tylko o to mi chodzi, tak, żebyśmy mieli jakiś kontakt z bazą, żebyśmy nie wyolbrzymiali tego, bo no teraz na przykład dla odmiany podam wam Taką historię z drugiej strony tęczy, czyli już troszkę odklejka Ediego Hearna, który już po tym nokaucie na Franciszku Ngannou i po zwycięstwie nad Otto Wallinem widzi Anthony'ego Joshua jako numer jeden wagi ciężkiej. No, dajcie spokój. No. Ja rozumiem, że to jest jego promotor, że musi go zachwalać, ale musimy mieć jakieś tam, jakoś to wyważyć, te opinie, a Eddie Hearn mówi tak, posłuchajcie, Joshua to najlepszy ciężki na świecie, zapomnijcie już o tym, jak z Ngannou zawalczył Fury. Joshua wyszedł do ringu i zniszczył Ngannou. Ten gość to bestia i najlepszy ciężki na świecie. Nie mogę się doczekać, aż pokona Tysona Fury'ego. Tak mówi Eddie Hearn i ja też się zgadzam. Ja też chciałbym zobaczyć jak najszybciej walkę z Tysonem Furym i nie wykluczam, że, że Anthony Joshua wygrałby z Tysonem Furym. Nie wykluczam, że by ciężko również znokautował. Tak samo chętnie zobaczę walkę trzecią z Aleksandrem Usykiem i też nie wykluczam, że tym razem jednak Joshua mógłby być górą w starciu z Usykiem. Natomiast no, trzeba tutaj jeszcze raz przypomnieć, niestety, e, tym razem będę dołował Ediego Hearna, na pewno się tym bardzo przejmie, że ostatnio Joshua przegrywał dwa razy z Aleksandrem Usykiem, więc e, dopóki nie wyjdzie do e, dużej walki, do poważnego rywala, nie do Wallina, nie do e, Franciszka Ngannou, no to na razie musimy tonować te chóry optymistyczne e, wypowiedzi. Być może jakoś latem będzie Filip Hrgović, czyli walka o pas I B F. Jeśli z Hrgoviczem się Joshua rozprawi w dobrym stylu, w ogóle jeśli z nim wygra tak przekonująco, no to wtedy, wtedy już będzie się można tym jarać tak na maksa, tak? No bo nokaut na Francisie Ngannou, jakby nie był efektowny, to jednak jest nokaut tylko na zawodniku M M A. Teraz troszkę o konferencji prasowej. Było naprawdę milusio na konferencji prasowej, tam wszyscy się po klejnotach nawzajem głaskali, ale nic dziwnego, no bo jest nastrój, jest powód, żeby świętować. Anthony Joshua zafundował piękny nokaut Francisowi Ngannou i świat stoi przed nim otworem. Na tej konferencji prasowej razem z Anthonym Joshua potem podłączył się, usiadł obok niego Francis Ngannou, gadali ze sobą jak przyjaciele, atmosfera była bardzo dobra, widać, że Francis Ngannou nabrał pokory, nabrał respektu i do Joshua, i w ogóle pewnie do boksu. Również pytany o to, jak ten cios nokautujący odczuł Anthony'ego Joshua, no to powiedział z uśmiechem na twarzy, całkiem słusznie, że nie pamięta tego ciosu i takie ciosy nie bolą, tak? Ciosy nokautujące nie bolą, to wie każdy, kto taki cios nokautujący otrzymał, bolą ciosy, nie wiem, na wątrobę czy jakieś tam inne, a natomiast taki cios, który, w którym cię odcina, no to on specjalnie nie boli. Potem jeszcze Francis Ngannou pytano o to, kto jest lepszy jego zdaniem, czy Anthony Joshua, czy Tyson Fury, który by wygrał taki bezpośredni pojedynek. On tak wahał się, no mówił, że na razie ciężko powiedzieć, ale ostatecznie powiedział, że no musi, musi stwierdzić jednak, że Joshua byłby w takim starciu faworytem. Atmosfera była piękna, do tego wszystkiego jeszcze się podłączył Derek Chisora, który również bardzo pocieszał, pokazywał szacunek Francisowi Ngannou za to, że, że, no, że ambitnie podszedł do sprawy, bo to trzeba przyznać, że Francis Ngannou bardzo ambitnie podszedł do tej bokserskiej przygody, od razu z najlepszymi e, próbował się e, mierzyć. Także ta konferencja prasowa upłynęła pod e, znakiem takiej wszechogarniającej szczęśliwości, w słonecznych nastrojach to się zakończyło. Jeszcze Anthony Joshua zachęcił Francisa Ngannou, żeby sobie odpoczął, ale potem, żeby nie żegnał się z boksem, żeby się nie zniechęcał do boksu, zresztą mówił też o tym wcześniej w ringu. No i wszyscy żyli długo i szczęśliwie. Tak można tę konferencję prasową podsumować. No nieco mniej szczęśliwy oczywiście był Tyson Fury. On wydaje się być takim największym przegranym tej wczorajszej gali, bo komentował spod ringu wydarzenia tam na gali w Rijadzie, no i widać było, że z taką dziwną miną obserwował to, co Anthony Joshua zrobił Francisowi Ngannou, ten ciężki knockout. Mam wrażenie, że Fury był troszkę tym przejęty, choć potem próbował bagatelizować to wydarzenie. Ale słuchajcie, Tyson Fury jest sam sobie winien. Jest sam sobie winien tego, w jakiej sytuacji się teraz znalazł, bo po tej jego walce z Francisem Ngannou i walce Joshua z Ngannou, no teraz wszyscy widzą, znaczy może nie wszyscy, ale duża część kibiców widzi Anthony'ego Joshua w roli faworyta w starciu z Furym. On teraz nie może udowodnić, że jest lepszy, no bo czeka go inne wyzwanie. Natomiast Fury jest sam sobie winien. Źle potraktował Francisa Ngannou, kompletnie olał przygotowania, no i teraz musi znosić te e, cięgi. Natomiast e, Tyson Fury mimo wszystko próbował troszkę dyskredytować e, ten sukces Anthony'ego Joshua. Może też nie dyskredytować, ale jakby to, co mówiłem wcześniej, czyli jakby łapać kontakt z bazą, próbować uświadomić, na czym to wszystko polega, bo Tyson Fury pytany o Joshua stwierdził tak: ja i Usyk mamy teraz walkę o bezdyskusyjne mistrzostwo świata, a Joshua właśnie stoczył jakiś pojedynek pokazowy. Fajne show, ale prawdziwy boks to ja i Usyk o pozycję numer jeden i bezdyskusyjne mistrzostwo świata wagi ciężkiej. Potem jeszcze Fury przypomniał, że on przed walką, i to jest nagrane przez D A Z N, bo to jako komentator D A Z N mówił, mówił, że Anthony Joshua w pierwszej rundzie znokautuje Francisa Ngannou, więc niewiele się pomylił, więc tutaj sam wynik go nie zaskoczył. Jeszcze potem w innym wywiadzie Fury dodał, że nadal lekceważy Anthony'ego Joshua, bo jak stwierdził, jest skrojony pod niego i dalej jeszcze mówił, nokaut na Ngannou nic nie znaczy, bo jakoś nie mógł żadnym z tych mocnych prawych ciosów trafić Usyka. Styl robi walkę, a jego styl jest dla mnie stworzony. Tak mówi Tyson Fury, a jeśli chodzi o wypowiedzi Tysona Fury'ego, to tylko przypomnę, że gdy on się miał mierzyć z Francisem Ngannou, to przekonywał cały wszechświat, że Francis Ngannou jest groźniejszym rywalem od Oleksandra Usyka, także Tyson Fury, król cyganów, ma cytat na każdą okazję. Jednego dnia Francis Ngannou jest śmiertelnie groźny, jest groźniejszy od Usyka, a drugiego dnia jest jakimś tam leszczem z M M A, którego Joshua nokautuje w pierwszej rundzie. Natomiast jeśli chodzi o te stosuneczki na linii Tyson Fury kontra Anthony Joshua, to nie są one najlepsze. Mówiłem wam wcześniej o tym spotkaniu takim w jednym pokoju, kiedy to Turki Alalshikh robił sobie ze swoimi chłopakami zdjęcie, był tam Ngannou, Fury, Cristiano Ronaldo i Joshua, z nimi sobie Turkielszek sieknął fotę i potem przy okazji tego spotkania to referował potem trener Andy Lee. Było kompletne milczenie między Furym i Joshua, te stosunki są na tyle chłodne, że oni ze sobą nawet nie porozmawiali, a teraz w trakcie wywiadu z Charlie Parsonem Anthony Joshua zapytany o Fury'ego, gdy tylko padło nazwisko Fury'ego, to powiedział wprost: pieprzyć Fury'ego. Potem wyjaśniał, że wkurzyło go to, że Tyson Fury, zapowiadając swój występ jako komentator na gali D A Z N, mówił, że skomentuje występ tych dwóch wielkich kiełbach, a te kiełbachy to właśnie był Francis Ngannou i Anthony Joshua. Jeszcze nie wiem, czy zauważyliście, był taki moment, że Fury, że Joshua, gdy celebrował zwycięstwo, jakoś tak wyszedł, wyszedł, stanął przy linach, jakiś taki gest palcem pokazał, trochę to wyglądało jak mierzenie z pistoletu i, i, i padło pytanie też Charlie'ego Parsona, czy, e, czy to był gest wymierzony w stronę Fury'ego. On powiedział, nie gadajmy o Furym, nie chcę w ogóle słyszeć tego nazwiska. Także gdyby doszło kiedykolwiek do tej walki, a ma szansę do niej dojść, natomiast raczej w końcówce roku, bo teraz kontraktami zobligowani są do dwóch walk. Tyson Fury i Aleksander Usyk i tak raczej będzie, pewnie Joshua w międzyczasie zaboksuje o pas I B F z Filipem Hrgowiczem po tej pierwszej walce Fury kontra Usyk. Gdyby doszło do tej walki Fury kontra Joshua, to jest największa walka w wadze ciężkiej do zrobienia. Nawet gdyby Usyk dwa razy wygrał z Furym, to potem trzecia walka Usyka z Joshua to nie jest to samo mimo wszystko co Fury kontra Usyk. Widać, że tutaj tak relacje są, są bardzo kulawe, jest tutaj ostro, do tego to boksersko się składa dwóch wielkich gigantów, obaj potrafią mocno uderzyć, dwóch Brytyjczyków, no to jest walka poezja. Nie ma większej walki chyba teraz do e, zrobienia e, w świecie boksu. Jeszcze na zakończenie, jeśli chodzi o recenzowanie tej walki, to opinia od brytyjskiego Maćka Miśkina Carla Frocha, który zawsze wali między oczy takie ciekawe opinie wygłasza. On teraz wysyła już na bokserską emeryturę. Francis Ngannou mówi, skończ stary z boksem, swoje zarobiłeś. Posłuchajcie, co powiedział Carl Froch, opiniując tę walkę Fury Joshua kontra Ngannou. Fury sprawił tą swoją walką, że Ngannou dobrze zarobił, że wyglądał dobrze, ale Joshua pokazał mu jego miejsce w szeregu. Francis Ngannou swoje już zarobił i więcej nie powinniśmy go oglądać w ringu bokserskim. To jest opinia Carla Frocha, taka dosyć brutalna dla marzącego o karierze bokserskiej Francisa Ngannou, ale tą weryfikację w piątek niestety przeszedł bardzo brutalnie i negatywnie, jeśli chodzi o jego bokserski potencjał. Pytanie też, czy Francis Ngannou będzie chciał dalej boksować. Wiadomo, że ten boks to było jego marzenie, natomiast po takiej weryfikacji z rąk, z rąk Joshua, po takim ciężkim nokaucie, to pewnie chwilę się jeszcze będzie musiał zastanowić, czy, czy chce wchodzić dalej z dobrze przygotowanymi pięściarzami ze światowego topu do ringu. Pożyjemy, zobaczymy. Na razie pewnie zajmie się wydawaniem tych pieniędzy, tych dwudziestu milionów przynajmniej, które zarobił na, za walkę z Antonym Joshuą.
Jeszcze na zakończenie a propos innej walki, czyli Zhang Zhilei kontra Joseph Parker. Wszystko wskazuje na to, że jednak będziemy mieli tutaj walkę rewanżową. Otóż w ringu Joseph Parker zdradził, że ma klauzulę rewanżową w kontrakcie. W tym kontrakcie na walkę z Zhangiem Zhileiem. Walkę wygrał. Moim zdaniem pięknie, chociaż dwa razy leżał na deskach i Zhang Zhilei zamieścił potem w mediach społecznościowych takie wspólne zdjęcie z Parkerem i napisał, że do zobaczenia wkrótce, zrobimy to jeszcze raz, coś takiego mniej więcej, więc wydaje się, że ten rewanż będzie. Czy on może mieć inny obraz niż ten pierwszy pojedynek? No patrząc na przebieg tej pierwszej walki, to nie bardzo. Jedyne, jedyna sprawa, która się może zmienić, to, no to ten cios, który jest zawsze game changerem Zhanga Zhileia, jeśli jakiś tam po raz kolejny dotknie w czułe miejsce Josepha Parkera, to się może to skończyć przed czasem. I to tyle chyba. Ja tutaj nie widzę żadnych wielkich perspektyw, jeśli chodzi o ten rewanż. Zobaczymy, czy faktycznie on się odbędzie. I też nie ma żadnych perspektyw, jeśli chodzi o dalszą część tej prasówki, bo to już jej koniec jest ostateczny. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Buongiorno.
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión, con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay. Ahora.